Jakie wyzwania stoją przed współczesnym dziennikarstwem? Dlaczego bez niezależnego dziennikarstwa, mediów nie ma demokracji? A także czym są media tożsamościowe? Między innymi o tym rozmawiać będę z Krystyną Adamowicz, znaną wieloletnią dziennikarką Kuriera Wileńskiego, Tygodnika Wileńszczyzny, społeczniczką, prezeską Towarzystwa Absolwentów Zawsze Wierni Piątce, autorką m.in. dwutomowego opracowania o polskiej szkole na Antokolu pod tytułem Zawsze wierni Piątce. Krystyna Adamowicz jest także laureatką plebiscytu dla osób szczególnie zasłużonych dla polskości na Litwie. W 2022 roku otrzymała tytuł Polak Roku. Dzień dobry, witamy Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Naszą rozmowę zacznę od zacytowania Pani wspomnienia o dziennikarstwie w czasach sowieckich. Do redakcji Czerwonego Sztandaru przyszłam, gdy gazeta liczyła 5 lat. Zaczęłam od rejestracji listów, z czasem zostałam tak zwanym pracownikiem literackim, tak nazywali się wtedy dziennikarze. Po latach zostałam członkinią kolegium i zastępcą redaktora naczelnego. I tak minęło prawie 60 lat.
Tak, minęło już 60 lat. To znaczy 50 lat etatowo pracowałam, a potem jeszcze 10 lat jeszcze i nadal próbuję jeszcze pracować. I całe moje życie właśnie było poświęcone redakcji, sprawom polskim, bo ta polska redakcja, więc tematyka przeważnie polska, tematyka moja była szkolnictwo polskie. No i właśnie tak szybciutko minęły te.
Ale dlaczego właśnie dziennikarstwo?
No, ja też nie mogę tego zrozumieć, <laughs> dlaczego tak wyszło. Może to przypadek jakiś sprawił, bo przedtem jakieś miałam takie zapędy lekarzem być, bo chciałam bardzo być lekarzem. Mnie w ogóle lekarze imponują bardzo ich za zawód. No i wyjechałam do Polski od razu po maturze w 56 roku.
Na medycynę?
Tak, jako repatriantka bez
Bez konkursu.
egzaminów, tak, bez egzaminów. Ale nie potrafiłam sobie dać rady z tymi przedmiotami jak fizyka, chemia i w ogóle poczułam się obco. Więc wróciłam do swojej mamy.
Mama się ucieszyła.
Mama, tak. I potem przypadkowo, bo ojczym miał znajomego właśnie w Czerwonym Sztandarze, no i tak rozgadali się, że jestem, że być może będę, może jest jakaś praca. I była praca W dziale listów, rejestracja. I zawsze mówiąc o tej rejestracji działu listów, zawsze przypominam panią Bieleninik. To nadzwyczajny człowiek. Ona właśnie wychodziła wtedy na macierzyński. Ja zajęłam jej miejsce. I ona przykład pracowitości w naszej redakcji była cicha, spokojna, nie było nigdy żadnych jakichś czy konfliktów, czy coś takiego, jak w zespołach ma, wszystko może było. Ona naprawdę bardzo rzetelny człowiek.
A dużo listów przychodziło do redakcji wówczas?
Oj, listów przychodziło dziennie, może 50, może nawet 100 czasami, zależy od tematyki.
Jakie to były listy?
No właśnie to taka rola była kiedyś redakcji, że ona coś załatwiała dla ludzi, załatwiała jakieś...
Ale rzeczywiście mogła coś załatwić, czy tylko udawała, że załatwia?
Tak, tak. I nie, to znaczy były takie momenty, że takie tematy, na przykład, że u kogoś tam dach przecieka, załóżmy, u kogoś tam studnia nie tak jest brudna, nie ma elektryczności, takie drobne rzeczy bytowe, to nam udawało się bardzo dobrze załatwić, bo była musieli w ciągu 10 dni ci, od których zależała ta naprawa tego czegoś, dać odpowiedź i to.
I oni się liczyli z redakcją, z dziennikarzem, wtedy to miało moc?
Oni może nie tyle z redakcją liczyli się, ale z wydawcą redakcji tej. To znaczy, oczywiście, to było tak samo, była ta mowa, że to gazeta partyjna i ją trzeba słuchać.
A, bo wydawcą był przecież KC partii. No tak, ale czym dla pani było bycie dziennikarką polskiej gazety? Bo to była gazeta przecież polska, chociaż nazywała się Czerwony Sztandar.
Tak, tak.
Takie były czasy.
Tak.
Czym dla pani była ta praca?
Dla mnie ona była bardzo, bardzo ją kochałam i lubiłam. I no może i nadal lubię tak samo, tylko że nie mam już takiej tyle możliwości pisania jak kiedyś. No ja poznawałam ludzi, poznawałam jakieś zjawiska, które zachodzą wśród ludzi, wśród jakichś... I oprócz tego przecież ja jeszcze nie tylko w redakcji pracowałam polskiej, ale po polskiej szkole i w polskiej willi. To wszystko było w jednym węźle. To, co my mówimy, że to filary polskości, to właśnie no ja przeszłam przez te filary polskości, przez wszystkie, które u nas tutaj rodziły się, kształtowały naszą świadomość, tą patriotyzm. To zaczynało się od tej piątej szkoły, potem redakcja, potem te same wilie, potem te same koledzy, koleżanki. To wszystko to polskie, to wszystko tak było.
Czy jest teraz taka solidarność między dziennikarzami? Czy jak to było kiedyś i jak jest teraz?
Mnie trudno powiedzieć. Mnie wydaje się, że jeśli porównać z tamtym czasem, u nas była ta dziennikarska jedna rodzina i tak samo należeliśmy do Związku Dziennikarzy Ogólnego i nasza redakcja, no jako że była jedna Polska, no to się skupiała właśnie Polaków, dziennikarzy jako redakcja. No i u nas cały czas my coś mówiliśmy, coś omawialiśmy, coś te materiały, które pisane były, my coś dyskutowaliśmy o problemach takich. I to było takie życie bardzo, bardzo żywe. No ja nie wiem, ja chcę powiedzieć, że dziennikarze teraz na przykład w Kurierze Wileńskim są naprawdę fachowcy, ale oni nie mają kiedy obcować ze sobą, jakieś podyskutować. Jeśli na przykład u nas na przykład kiedyś było tak, że najpierw czytało się materiał, który jeszcze nie przeszedł w gazecie, ale jego musiał przeczytać redaktor i tam kierownik działu i tak dalej. I o tym dyskutowaliśmy na lituczkach tak zwanych naszych, znaczy, jaki ten materiał jest, czy tam to odpowiada, czy tam to nie odpowiada. A dopiero potem, już jak przeszedł ten materiał, wtedy jeszcze jakieś tam wracaliśmy do rozmowy. Natomiast jak ja zrozumiałam, teraz nie ma takiej dyskusji przed podaniem, przed zamieszczeniem materiału w gazecie.
Zmieniają się narzędzia i kanały komunikacji. I każdy może być dziennikarzem. Czy dziennikarze nie tracą takiej wyłączności na informowanie i komentowanie?
Tak. No była kiedyś taka mowa, że każdy może być dziennikarzem, chociaż to rzeczywiście nie każdy może być dziennikarzem. Dziennikarz musi być bardzo nieobojętny do tej sprawy, nad którą pracuje. To jest bardzo ważne, żeby nie przeoczyć jakiejś takiej w tych rozmowach, nie przeoczyć ważną jakąś myśl z tymi z ludźmi, z którymi się... Mnie wydaje się, że grono dziennikarzy, które wydaje konkretnie, czy gazetę, czy nawet radio, czy jak, ono musi ze sobą dyskutować o jakiejś tematyce, o jakieś coś.
Żeby generować ideę, prawda?
Tak nas, tak, żeby, tak, że tak, koniecznie, bo inaczej te zamknięcie swoje, ja taki daję, ja ten daję, ja ten daję, no i daję, i co, i co dalej? No owszem, daję taki materiał bez, on nie ma jakiegoś zapalu takiego dziennikarskiego. No, i to jest może moje takie myśli bardzo dawnych, dawnych dziennikarskich, ale mnie się wydaje, że to by pomogło bardziej tak wnikliwie.
Mhm. A kiedy tak patrzy Pani na dziennikarstwo z perspektywy tych 60 lat, to w jakim miejscu obecnie jesteśmy? Jak Pani ocenia polskie media teraz na Litwie?
Nasze polskie, nasze.
Tak.
No, ja oceniam nieźle, tak mówiąc szczerze, podziwiam tę szybkość pracy teraz, no właśnie to, co my mówimy, bo oni nie mają czasu na jakieś dyskusje, na rozmowy, tylko praca i praca i praca. No te tematy są bardzo dobre, bardzo ciekawe, na przykład w Kurierze Wileńskim te magazynowe numery, one są bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
No i weszła telewizja przecież, TVP Wilno.
Tak, tak. To telewizja to jest w ogóle cudo. To właśnie pani przypomniała. To ja uważam, że to jest numer jeden w naszym dziennikarstwie. Oni pracują doskonale.
Czy dziennikarz może być zaangażowany politycznie, Pani zdaniem?
No, nie powinien być zaangażowany politycznie w żadnym wypadku. Właśnie to nam zarzucano kiedyś, że my pracowaliśmy w gazecie partyjnej, znaczy byliśmy wszyscy bardzo zaangażowani politycznie. To nieprawda. Tego nie było. No może niektórzy, którzy tam byli u samej władzy, może tak, ale nie powinno być zaangażowania politycznego. Powinno być ściśle, ściśle prawda.
I kolejny cytat. Wielu z tych pierwszych pracowników redakcyjnych nie znało języka polskiego. Ich materiały były tłumaczone, pracowało wówczas 4 tłumaczy. W tamtych trudnych czasach robiliśmy wiele dla utrzymania polskości. Często nasi czytelnicy mówili: dziękujemy, że piszecie o polskości między wierszami. Jak to jest pisać o polskości między wierszami?
No na przykład wyratowaliśmy drogę, rozszerzenie drogi między cmentarzami, Nową Rosą i Starą. To znany wypadek. Nigdzie tam nie było powiedziane, tam polskie i tak dalej, i tak dalej. Była mowa tylko o tym, że tę drogę nie można rozszerzać. I otwartym takim tekstem dla Polaków, no może by czasem poszło, czasem nie poszło, bo na przykład jednak czytali nasze, był cenzor, nie zapomnijmy, cenzor jest, to jest obłęd jakiś był między innymi w tym czasie, kiedy już gazeta prawie była gotowa, on przychodzi i cenzor mówi, a tam są 3 punkty widoczne, a 3 punktów widocznych nie można dawać do gazety. Jakieś tam wieża jakaś tam, czy tam coś takiego. No i wszystko przerabia się. To było bardzo, bardzo, bardzo trudne właśnie, końcowy etap pracy nad konkretnym numerem.
Jeśli chodzi o tych pierwszych dziennikarzy, oni rzeczywiście, no, gazeta powstała w 1953 roku. Mówi się o tym w lipcu 53, no, po śmierci Stalina, bo on w marcu, znaczy tego samego 53 roku zmarł. I to nie jest prawda. To Stalin już jakoby dał przedtem zgodę, a nasi Polacy przecież jeździli do Moskwy, ten sam nawet Wojtkiewicz, nasz cudowny wujek Maniek, właśnie żeby zwrócić uwagę na polskie sprawy na Wileńszczyźnie. I znaleźli drogę tam do tej samej Wasilewskiej, która wtedy była pisarką, a jednocześnie była prezesem jakiejś tam polskiej organizacji, która była komunistycznego duchu, ale ona jednak coś tam zrobiono. I wówczas przysłano do nas pana takiego z Moskwy, Polaka, który dbał o te polskie sprawy. No i otworzyć gazetę. Ludzi nie ma. I pierwsi, którzy wzięli się do tej gazety, przyszli, to uczniowie z piątej szkoły. Ci absolwenci. Jak wymienić ich nazwisk można dużo, może jeszcze nie tak doskonale znali polski, ale więcej pracowało właśnie, tylko trochę zna polski i już idzie do redakcji. Na przykład taki kierownik działu kultury pisał z błędami normalnie ortograficznymi, ale na szczęście miał bardzo dobrego pracownika literackiego, jak myśmy to wtedy kiedyś nazywali, właśnie dziennikarza. I przyszedł okres, że zaczęli przychodzić właśnie uczniowie, absolwenci z piątej szkoły właśnie do redakcji jako pracownicy. Tam wielu, wielu można wymienić, ta sama Jagoda Kudirko, ta sama po piątej szkole, Halina Jotkialo po piątej szkole, tam no, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo naszych ludzi. I od tego czasu to jak gdyby tak ci uczniowie z piątej szkoły jakby kształtowali tą gazetę i w innym zupełnie podawaliśmy inne materiały. A jeszcze przyszedł inny redaktor, bo pierwszym redaktorem był pan, który w ogóle nie znał się ani na dziennikarstwie, na niczym. Ale potem przyszedł pan Romanowicz, który kiedyś był, przedtem był korespondentem w Warszawie od Prawdy, tej centralnej gazety radzieckiej. I on właśnie postawił tak, że wszystko musi po polsku. I nam, on pierwszy, jak my przedtem mówiliśmy wszystkim towarzyszu, towarzyszu, on mówi, żadnych towarzyszów, my jesteśmy, proszę pan nazywać.
Pani wspomniała, że przez wiele lat była Pani członkinią Polskiego Zespołu Ludowego Wilia, śpiewała Pani w chórze.
No, śpiewałam.
A później Pani postanowiła wydać też przecież książkę o tym zespole.
No tak, to już po latach, to już na 50, na 60-lecie gazety tutaj się wydawano. No to była dla mnie wielka radość wrócić znów do tamtych czasów, do tamtych wspomnień. Wtedy dopiero odkryłam, bo ja niedługo między innymi byłam, ja chyba 5 lat tylko w Wilii śpiewałam, ale od wtedy zauważyłam, ile tej patriotyzmu właśnie w tym zespole było. Tak samo między innymi jak i w piątej szkole. Ogromny patriotyzm. Jak dostawaliśmy, jak otrzymywaliśmy te kostiumy, przecież potajemnie zupełnie trzeba było przewozić tam jakieś o pani Gulewiczowej to my słów brak powiedzieć, ile ona od siebie dała dla Wilii. A to wszystko było polski patriotyzm. I jeśli my pisaliśmy o takiej Wilii, to znaczy to też jest między wierszami.
Dokładnie tak. A w tym roku odbędzie się spotkanie absolwentów piątki na Antokolu, tak?
Tak.
Czym dla Pani była ta szkoła?
Ja przyszłam do szkoły trochę później niż te, co wtedy trwały, te ogromny patriotyzm. Trochę ja żartuję wśród naszego towarzystwa, ja mówię, ja najmłodsza. <laughs> To oczywiście są żarty. Ja wiele wyniosłam od szkoły. I właśnie tam w tej szkole mnie nauczycielka jedna powiedziała, między innymi rosyjskiego wykładała, że a wam nada być żurnalistką. A ja tak mimo puściłam i tego. I potem tak, że tak złożyło się, że właśnie wstąpiłam do redakcji.
No właśnie, czy Pani zdaniem w tym zawodzie najważniejsza jest pasja, hobby, czy trzeba się urodzić dziennikarzem? Bo czasem o dziennikarzach się mówi, że to nie jest praca, tylko styl bycia, styl życia taki.
Więc dla mnie na przykład jest najważniejsze, żebym ja nie była obojętna. Ja nie mogę z ludźmi rozmawiać i myśleć tam o jakichś innych sprawach. Ja chcę, zwłaszcza jeśli jak pracowałam i z Polakami coś rozmawiało się, no to ja chciałam jak najgłębiej, mnie samej było ciekawie. Właśnie to jest ważne, żeby samemu dziennikarzowi było ciekawie to, co on, nad czym pracuje. Tak jak mnie naprawdę bardzo ciekawie było i o Wilii, i o piątej szkole.
No właśnie, a jak powstał pomysł, żeby zebrać historię losów słynnej piątki i wydać książkę?
No właśnie, no to z tym ja nosiłam się niemało, bo ja pisałam najpierw w gazetach, albo i w Kurierze, i o tych ludziach z Piątki, i w Tygodniku Wileńszczyzny. A myśmy się zbierali, te starsze pokolenie piątej szkoły, często zbieraliśmy się w różnych tam No posiadówki po prostu takie. I bardzo często u pani Strużanowskiej między innymi. Ona bardzo gościnny człowiek. No i mówiliśmy, no to przecież tyle materiałów już przeszło i jeszcze jest no to pani Krystyna, no proszę zabrać się do. No i tak wyszło, że zabrałam się do tej pracy. Ja jestem bardzo zadowolona sama, przepraszam, że może trochę nieskromnie, ale to tak jak ludzie mówili, to jest materiał dla historyków. Tak. Ale powstała druga część książki. Druga część jest jak gdyby kontynuacją tej pierwszej, ale zupełnie w innym aspekcie. W aspekcie, jak wychowali się ci uczniowie z piątej szkoły, że mieli taki zapał patriotyzmu. Kto ich wychował, jaka rodzina. I właśnie znalazłam, że te rodziny były nadzwyczajne. Stąd właśnie ta młodzież piąta szkoła była tak patriotyczna, bo tam byli i legioniści, ojcowie, tam byli i na Virtuti Militari byli nagrodzeni ojciec. Tam taki Tuliszewskiego wujek spoczywa na Rosie obok Piłsudskiego. To są ci ludzie, którzy wtedy tworzyli tą piątą szkołę. O tym trzeba było napisać koniecznie.
Jest Pani laureatką plebiscytu Polak Roku 2022. Czym dla Pani jest ten tytuł?
No, tak nieoczekiwanie to wszystko stało się, bo już jak gdyby odeszłam ja od tych takich pracy takiej, ale no, nie wiedziałam, co nawet powiedzieć, jak redaktor zadzwonił. Oczywiście, że to jest dla mnie bardzo ważna nagroda czy tytuł, bo dlatego, że to ona jest za pracę moją, rzeczywiście tak pomyślałam sobie, że pracowałam to ja niemało. I kiedyś, i teraz, i pracowałam te takie ważne sprawy, jak i chyba wpłynęło, że ludzie mnie wysunęli, bardzo wpłynęły ten moment naszego zwiedzania grobów naszych nauczycieli, naszych Polaków, którzy skończyli piątą szkołę. To był też wielki, tyle ludzi zebrało się, przyszli na te cmentarze chodziliśmy, tak szukaliśmy, tak młodzież wciągnęłam do tego. Harcerze pierwsi wyszukiwali, wyznajdywali te groby, o których nam chodziło. No i udało się nam Odnowić pięć już grobów. Pani Czekotowskiej, która wiadomo, że co to za pani, która z Sorbony uczyła się, od groby Biegi, pana wyjątkowy intelekt, latinista i Greka znał. Tam, no i pani Tomaszewska, Helena, bo były u nas dwie Tomaszewskie, tutaj pani Helena z Londynu kończyła studia jakieś, bardzo, to wszystko wielkie, ich groby, jak ja napisałam, groby są bardzo skromne, ale tam w tych mogiłach leżą siły, siły ogromne, ogromne siły patriotyczne i polskie.
Czego by Pani życzyła dziennikarzom w tych tak szybko zmieniających się czasach?
Pisać prawdę.
Dziękuję Pani bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I Państwu dziękuję bardzo i zapraszam na następny program za tydzień. Do zobaczenia.